Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym 34. odcinku z serii King's Bounty Legenda na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak wiemy, będziemy się tutaj przedostawać, będziemy się przebijać. Spróbujemy też dostać się do tego zamku Exile. Czy mi się wydaje, czy Exile to jest wygnanie? Oni nazwali... Ten zamek ma taką nazwę, jak wymawia się wygnanie i nie jestem właśnie teraz pewien, ale chyba tak. Kogo my tu mamy? Nic ciekawego. Magiczne kajdany chyba mam, nie? Tak, mam. Dobra, sprzedajmy tylko źródło magii. No, trochę słabsi, okej, spoko. Zaraz ich tam pacnę. Mamy manę, mamy szał, mamy... Idziemy. Dobra. Magiczny miecz. Jaki tam jest ten miecz? Dobra, dostali. Kula ognia. Dostali. Wzmocnienie obrażeń. I padli. Spowolnienie. Wzmocnienie ataku. Łohoho! Dobra. Trujące splunięcie. Kula ognia. I padli. Ekstra. Stać tam. Świetnie. Płonąca strzała. Zasłoń tych łuczników.
Ty się broń. I skoncentrować na nich cały ogień. Było łatwo. No jednak mana i szał dają bardzo dużą przewagę. Dobra, na razie silnego pana pirata nie będę zaczepiał. Oddajemy questa. Rychu, witaj bracie, jak idzie uwalnianie ochrypa? Wszystko zgodnie z planem, ochryp jest wolny. Tak, tak, już mi o tym powiedziano. To po co przed chwilą pytałeś? Dobra robota, bracie, wierzyłem w ciebie i cieszę się, że miałem rację. Gdyby w bractwie było więcej takich jak ty, to byśmy im pokazali. Miło mi, że mogłem pomóc. Do zobaczenia. Okej. Och, bracie, tak się cieszę, że cię widzę, wybawicielu. Gdyby nie ty, szczezłbym w gubernatorskim więzieniu. Co mogę zrobić, by ci podziękować? Nie odmówiłbym, gdybyś chciał mi coś ciekawego sprzedać. Spowolnienie, nic takiego wartościowego nie ma. Wprawdzie widzę tu jakieś złoto. Oczywiście zbierzmy je. I tu coś jest jeszcze. Tu jest chwila. A tu? Ależ witaj, bracie, chcesz zobaczyć, co mam na sprzedaż? Tak, właśnie, po to tu jestem. Magiczne kajdany i zwierciadło bólu. O, to już mam. Zadaję wybranej jednostce wroga magiczne obrażenia. Obrażenia są proporcjonalne do obrażeń zadanych przez jednostkę przy jej ostatnim ataku. Może ten mi opowie jakąś fajną historię. W takim razie posłuchaj legendy o masce młodości. Opowiadał mi ją pewien ork, gdy siedzieliśmy razem w więzieniu. Wśród różnych bóstw płci obojga, słabych i silnych, znanych jest też Wakrista, zajmująca się burzami piaskowymi i suszami. Jej brzydota i paskudny charakter są powszechnie znane. Zazdroszcząc innym bóstwom piękna, Wakrista postanowiła wykąpać się w złotej sadzawce, by stać się piękną i młodą. Lecz ta, stojąca u podnóży krainy bóstw sadzawka jest strzeżona przez mistrza sadzawki, wiecznego i stale czujnego strażnika. Do tego wyjątkowego źródła o wodach jakby z płynnego złota mogą wejść tylko ci, którzy dadzą mu kosztowny wykup. Jednak Wakrista nie byłaby sobą, gdyby nie próbowała przechytrzyć strażnika. Zamiast podarunków dawała mu iluzje stworzone z magii dymu. Okazało się jednak, że strażnik nie da się tak łatwo oszukać. Ukarał on surowo chciwe bóstwo. Ledwie włożyła twarz do wody, a woda zmieniła się w twardą złotą maskę.
Wyjąc z bólu zerwała z siebie złoto razem z własną skórą i odrzuciła je. A potem jakimś sposobem maskę znaleziono w Endorii. Pomimo tej historii pochodzenie od wody z sadzawki nadal czyni z niej potężny artefakt. Powiadają, że kto ją założy, ten będzie żył długo i w zdrowiu. Niezwykła opowieść, taka ciekawa. Jakim sposobem ork ją poznał? Bo jak ci ją opowiadał, to się domyślam, szło to pewnie tak. Jedno takie złe i brzydkie bóstwo chciało sobie zrobić piękna twarz. <laughs> Haha, wiesz, że naprawdę brzmiało to podobnie? Z tego co rozumiem, maska jest teraz na wyspach w ambasadzie orków. Nie wiem, jak ją zdobyli, ale wygląda na to, że są doskonale świadomi jej wartości. Dobra, wpadnę chyba do nich na pogawędkę. Okej. Ogólnie chcę się dostać na Wyspy Wschodnie, więc popłyńmy tam. Słabi, a tam jeszcze coś jest. Jakaś jaskinia. Jebut! Na ławicę jeszcze mnie nie stać. Zobaczmy, co tam w tej jaskini jest. Muszę to sprawdzić. Poza tym jeszcze jest kwestia tego jednego strażnika, zdaje się, tam w tej kopalni tego farciarza, któremu fart się skończył. Genialna jest ta animacja. O, super. Łucznicy nareszcie coś dobrego zrobili. Ty się cofnij.
Pokazał mu książkę i gościu umarł. Magia! Chociaż no, w dzisiejszych czasach można by wielu osobom pokazać książkę, a oni by uciekli. Tak jak od tej księgi zła, baliby się, że ich pogryzie. No dobra, straty własne zerowe, a jakiś tam exp wpadł, bardzo fajnie. Coś tu jest ciekawego? Nie, nic ciekawego, ale tu widzę, że jest jakaś jaskinia, do której chciałbym się dostać. Halo, dlaczego nie mogę tego Chwila. Ło, jaki fart! Dobra, wykopmy to złoto. Chwila, misja, misja, misja. Szturm na Greystone. Przypuść szturm na zamek Greystone. Mhm. Muzeum Tytanów, okej, rozumiem. Czyżby tu był ten ciernisty wilk? Tak! Hej, podróżniku, czego tu szukasz? Przychodzę z polecenia gubernatora, mam na ciebie kontrakt, przykro mi, wiesz, że to nic osobistego. Łe, zmiotę go. No i padł, ekstra. Ciśniemy dalej. Tutaj spowolnienie. Tyczek. A zresztą nie, obaj niech się bronią. Zły pomysł. Jeszcze głupszy pomysł. Ty czekaj.
Ty chodź tutaj i wykończ ich. Łucznik też niech ich wykończy. Tak, teraz mag do tyłu jedno pole. Świetnie. Ty czekaj, ty czekaj. Ty zbierz mi tą skrzynię. Ty się broń. I tłuczemy. No i koniec. Jeden arcymag wskrzeszony. Jaskinia piratów jest pusta. Człowiek gubernatora, który zajmie miejsce ciernistego wilka, jest w drodze. Okej. No dobra, popłyńmy do gubernatora, oddajmy mu questa. Gubernator powinien się cieszyć. Ja bym się jeszcze cieszył, jakby ci piraci stąd zniknęli. Dokupujemy łuczników, bo trochę ich straciłem. Rychu, dobrze cię widzieć. Masz mi coś ciekawego do powiedzenia? No, dobre wieści, gubernatorze. Uspokoiłem ciernistego wilka. Rychu, dobrze się spisałeś. Widzę, że król Mark zatrudnia dzielnych i przedsiębiorczych ludzi. Chciałbyś dla mnie pracować? Dziękuję za zapłatę. Praca dla króla jest dla mnie wystarczającym wyzwaniem i przygodą, która dodatkowo wpływa na korzyści mojego kraju. Na korzyść mojego kraju. Okej. Krótka uzdrowiciela. O! Plus 2 do intelektu, plus 100 do dowodzenia.
O, coś takiego. Trochę mniej jednostek mam, ale spoko. Mamy misję jakąś jeszcze, tak? Arcymak, bezgłowy szkielet. On ma jeszcze jakiegoś questa dla mnie? Cieszę się, że znalazłeś chwilę, by odwiedzić starego piernika Thompsona. Czy mogę służyć królewskiemu wysłannikowi? Pomogłem w rozwiązaniu twojego problemu. Masz jeszcze inne zadania dla mnie? Ciernisty wilk ma przyrodniego brata imieniem Mano Rivers. Może nawet go znasz. Jego zamek, zwany Wygnaniec, mieści się na północy. Mano zawsze był dobrym piratem i przestrzegał niepisanych praw Wysp Wolności. Obawiam się jednak, że po zabójstwie jego brata Mano może zrobić coś głupiego. Udaj się do zamku Mano i porozmawiaj z nim w moim imieniu. Przekonaj go, by przysiągł mi wierność i zapomniał o zemście. Jeśli nie dasz rady, zajmie się tym szalony książę. Jego drużyna zbirów już płynie na miejsce. Dużo sobie liczą za swoje usługi, ale znają się na robocie i są wobec mnie lojalni. Dobrze, porozmawiam z nim, tylko niech twoi ludzie mi nie przeszkadzają. Moimi ludźmi się nie przejmą. Moi nie ruszą do boju przed twoim przybyciem. Wolałbym załatwić sprawę pokojowo. Okej. Okej, jak najbardziej. Ja jednak wolałbym się najpierw trochę dozbroić. Wiem, że mam na razie sporo tych jednostek i trochę sobie zredukowałem możliwości dowodzenia, ale myślę, że ta kurtka dająca mi bonus do trucizn i do obrony jest tego warta. No i tam do intelektu chyba, z tego co wiem. Myślę, że jest ona tego warta. Czasem i tak znajdę lepsze itemy. Chociaż co jest akurat fajne, to tutaj, w King's Bounty, itemy to no nie ma takiej żonglerki tymi itemami. Nie dostajemy ich co chwilę za nic, tak jak na przykład w World of Warcraft to było. Ewentualnie w Wiedźminie. Boże, w Wiedźminie przecież był taki spam tych itemów, tam co chwilę jakieś pałki i miecze taszczyłem. To jest naprawdę uciążliwe, kiedy jest aż taki natłok itemów. Bo trzeba przyznać, z jednej strony jest to kiepskie, kiedy itemów jest mało, kiedy nie ma tak naprawdę wyboru, żeby sobie coś fajnego wybrać, żeby coś fajnego sobie kupić. Kiedy właśnie mamy jakiś jeden zestaw.
Z drugiej strony, kiedy jest tego nadmiar, też nie jest to przyjemne i też psuje to przyjemność z gry. Tutaj w King's Bounty udało się to naprawdę fajnie wyważyć. Czyli to pewnie chodzi o ten zamek Exile, który tam znalazłem. Bo Exile znaczy właśnie wygnanie, wygnanie, coś tego typu. Dobra, nie ma nigdzie żadnego pana pirata. A, jednak jest! Ledwo co powiedziałem i się pojawił. Ten sam poziom, okej, rozumiem. Wysiadamy. Jego ludzie mieli mi nie przeszkadzać. Chyba zmienili plany. Dobra, opłyńmy tą stronę. O, tu mamy jakichś słabych zombiaczków. Zombiaczki, zapraszam. No to lecimy. Wzmocnienie ataku.
I podpalenie. <laughs> Jeb. Dobra, zatruwamy wampiry. Wy, jedno pole do tyłu. Dobra, padły, fajnie. Wow, jakieś spajki troszkę nam wyskoczyły, coś zaczęło klatkować. Dobra, wykończmy tutaj tych łuczników, bo oni mi głównie przeszkadzają w tym momencie. O, jak się pięknie ustawili. Idealnie, żeby dostać kulą ognia. Otwórz tą trumnę, zobaczymy, co jest w środku. A, trochę piechoty nieumarłej, okej, spoko. Nie, tak się nie bawimy. Tak my się nie bawimy. Ty czekaj.
Kurczę, coś strasznie klatkować zaczęło. Nie wiem od czego to tak, ale nie podoba mi się to. Nie lubię, kiedy mi klatkuje, bo dźwięk idzie szybciej niż animacja po prostu. Obstawiam, że to Windows znowu coś ściąga, po czym za 2 godziny poinformuje mnie, że i tak nie może ukończyć pobierania aktualizacji, bo nie takie feng shui albo coś. I w związku z tym będzie ją pewnie pobierał jutro. O, chyba sobie odpuścił. Cofnij się. I teraz. No i jedziemy. Okej. Położyłeś ręce na ołtarzu i zamknąłeś oczy. Starożytna wiedza zgromadzona przez niezliczone pokolenia teraz należy do ciebie. +1 do intelektu, ekstra. Trochę słabsi, okej, może w przyszłym odcinku. Trochę silniejsi. Dobra. Myślę, że możemy sobie na ten odcinek zakończyć, ponieważ jest on już wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. Ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z King's Bounty, gdzie wybijemy tamtych nieumarłych na północy. Tutaj postaramy się jakoś wymikrować tego bohatera, ponieważ wow, aż 80 many i do tego trochę silniejsi. Nie, nie, to zdecydowanie nie jest jeszcze mój poziom. Ale tego typu rzeczami zajmiemy się dopiero w kolejnym odcinku, tak więc dzięki, że oglądaliście, no i na razie.